Agnieszka Hałas, witam w Zielonej Kulturze. W dzisiejszym programie przyjrzymy się dwóm muzycznym eksperymentom. Wariacji o Zielonej Górze na dwie gitary i orkiestrę i koncertowi muzyki klasycznej, ale nie w filharmonii, tylko na deptaku. Na koniec spotkanie z mistrzem Krzysztofem Pendereckim. Dziś w programie Z miłości do gitary,
Pierwsze szkice powstały właśnie w Afryce, ale na przykład całe, cała część trzecia powstała w, w Malezji, w Kuala Lumpur.
klasyka na deptaku,
Tam na balkonie jeszcze dochodziła kwestia lęku wysokości.
Krzysztof Penderecki naszym doktorem honoris causa.
Kompozytor też się rodzi raz na jakiś czas, dobry kompozytor.
Tak brzmi Zielona Góra. To muzyczna wariacja na temat miasta, której światowa prapremiera odbyła się w ramach dziesiątego już Międzynarodowego Festiwalu Gitarowego. Autorem kompozycji jest Marek Pasieczny, obieżyświat, który w drodze jest od bez mała piętnastu lat. Utwór powstawał na kilku kontynentach.
Pierwsze szkice powstały właśnie w Afryce, ale na przykład całe, cała część trzecia powstała w, w Malezji, w Kuala Lumpur. Ale całość skończyłem w sumie w Anglii, więc z myślami byłem wszędzie z, z Zieloną Górą.
To najprawdopodobniej największa kompozycja na dwie gitary i orkiestrę, jaka powstała do tej pory. Koncert Portret Podwójny to muzyczny obraz relacji między solistami a orkiestrą i wreszcie portret Zielonej Góry.
Myślę, że to jest wielka, piękna opowieść o Zielonej Górze. To są wrażenia kogoś z zewnątrz z jednej strony, ale kogoś, kto chyba dobrze to miasto zna.
Utwór, którego tematem przewodnim jest zielonogórski hejnał, czują też muzycy z rodzimej filharmonii i jasno odczytują intencje kompozytora.
Można nawet dostrzec muzykę filmową, która się tam przewija. Piękne tematy.
No i jeżeli nawiążemy tutaj do Zielonej Góry, no to właśnie tak mi się kojarzy Zielona Góra z pięknymi tematami, dużą zielenią, właśnie z taką muzyką filmową.
Lubuskie spotkania gitarowe mają już dziesięcioletnią tradycję, a wszystko zaczęło się od marzeń środowiska związanego z tutejszą szkołą muzyczną. W każdej kolejnej edycji dołącza do nich coraz więcej wielbicieli gitary.
W gitarze zakochałem się przez jej barwę, zręczność um, i opinię, że to jest przepiękny instrument, która się potwierdziła.
Miłość do gitary można było poczuć również w piwnicy artystycznej Kawon podczas wielkiego finału Międzynarodowego Festiwalu Gitarowego. Clive Carroll, osobliwość brytyjskiej gitary akustycznej, odwiedził Zieloną Górę i po raz pierwszy dał koncert w Polsce. Gitara klasyczna, ale temu, co Clive Carroll wyprawia z instrumentem, do klasyki daleko. Autorskie kompozycje to gitarowe wariacje, które ciężko zamknąć w jednym muzycznym nurcie.
To zupełnie inne granie niż w poprzednich koncertach, które mieliśmy przyjemność uczestniczyć. To Clive Carroll, wielka osobowość, artysta miary światowej, i muzyka, i jazz, i klasyka, i pop, i w zasadzie dla każdego.
Clive Carroll rozpoczął karierę w wieku dwóch lat, kiedy ojciec podarował mu własnoręcznie wykonane banjo. To był początek regularnych występów w rodzinnym zespole.
Miał to szczęście, że właśnie w rodzinie również e, gro muzyków e, było. Przez co te jego kompozycje są zaczerpnięte taką nutą irlandzkiej muzyki, też muzyki bluesowej, swingowej, jazzu. To jest wszystko to, co, co zaczerpnął z tych, powiedzmy, korzeni.
A po ukończeniu prestiżowej londyńskiej uczelni Trinity College, gdzie grywał głównie klasykę, do swojego repertuaru dołożył jeszcze rock, pop czy soul. Ale nie tylko muzyczna różnorodność, a osobowość Carrolla pozwala rozkochać widownię. Pytanie, jak on to robi?
I don't really know.
Właściwie nie mam pojęcia, po prostu staję na scenie i gram.
And I play. I think, you know, as long as you try and show the audience that you really mean it, hopefully your personality communicates with the listener.
Jeżeli pokazujesz widowni, że jesteś autentyczny, budzisz tę pozytywną relację ze słuchaczami.
Carroll zdecydowanie obudził ją w Kawonie.
On jest świeżo po koncertach w Emiratach. Niedawno był w Australii, człowiek jeżdżący, koncertujący po całym świecie. I myślę, że to warto wiedzieć. To, że jest w Zielonej Górze, to jest na pewno dla nas jakiś rodzaj nobilitacji. To, że udało nam się go ściągnąć tutaj, to poczytujemy sobie za spory sukces.
A oprócz tego możliwość obserwacji prawdziwego wirtuoza gitary, bo niezależnie od muzycznych gustów i preferencji, niesamowitej sprawności manualnej, Karolowi nie można odmówić.
Orkiestra Kameralna Bacchus Classic Orchestra. Mam tą, ten zaszczyt jakby prowadzenia tej orkiestry. Oczywiście muzycy są częściowo z Filharmonii, częściowo z, z innych środowisk, ale przede wszystkim z Filharmonii Zielonogórskiej, bo tam jest jakby baza tych dobrych, świetnych muzyków.
Jestem bardzo zaskoczony przede wszystkim dużym udziałem publiczności. Ale jest to też ciekawe doświadczenie artystyczne. Jednak się okazuje, że warto wyjść z sal, warto wyjść na ulicę, warto się pokazać, być bliżej ludzi.
Jest to jakby wyjście do ludzi, żeby zwrócić im uwagę, że jest możliwość jakby zmiany ich otoczenia i, i, i zmiany wizerunku w jakiś sposób miasta.
Tam na balkonie jeszcze dochodziła kwestia lęku wysokości, bo stałem tuż przy krawędzi. No i również opóźnienie akustyczne związane z odległością. Ciężko było wyczuć po prostu resztę zespołu, która była dużo niżej.
Dzisiaj graliśmy Libertango Astora Piazzolli, Toreadora oraz walc Czajkowskiego, a także por una cabeza.
Bardzo mi się to podobało. Po prostu jeszcze czegoś takiego w Zielonej Górze nie, nie, nie było.
Coś innego, coś nowego. Wydaje mi się, że jest interesujący.
Dni Województwa Lubuskiego zbliżają się z takich, mówię o takich większych koncertach, też mamy okazję zagrać na Dniach Województwa Lubuskiego, a później właśnie ta największa impreza to w sierpniu, dwudziestego trzeciego sierpnia przy fontannach. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Krzysztof Penderecki może jako jedyny kompozytor w historii muzyki dwudziestego wieku obok Igora Strawińskiego miał szczęście zapisać się w historii muzyki niemal natychmiast od momentu swojego profesjonalnego zaistnienia. Maestro Krzysztof Penderecki to jedenasta osoba w wybitnym panteonie doktorów honoris causa Uniwersytetu Zielonogórskiego. Tytuł z inicjatywy Instytutu Muzyki przyjął w tym tygodniu. Ślad geniuszu Pendereckiego możemy oglądać na towarzyszącej wydarzeniu wystawie partytur w Galerii Biblioteki Uniwersyteckiej.
Ja uważam, że każdego cieszy, że zostaje zauważony. A no, im człowiek starszy, to się wydaje, że już wszyscy zapomnieli. Ja już jestem po osiemdziesiątce, ale właściwie nie odczuwam tego wieku zupełnie. Od dziecka byłem uczony, to znaczy musiałem się uczyć kontrapunktu, pisać fugi jako małe dziecko jeszcze. I tak przez całe życie, ale tylko dlatego, że, że mój dziadek mnie pilnował, żebym ćwiczył, a mój ojciec grał na skrzypcach również i, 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 i też pilnował, żebym po prostu nie przez to, bo, bo ja dostałem skrzypce do ręki, miałem pięć lat i a w tym wieku to, to chłopiec raczej woli grać w piłkę. Kompozytor też się rodzi raz na jakiś czas, dobry kompozytor. I to niezależnie w, w jakim środowisku się kształtuje. Po prostu tak się dzieje i nie ma żadnych reguł.
To już wszystko w tym wydaniu Zielonej Kultury. Widzimy się za dwa tygodnie, trzydziestego pierwszego maja, tradycyjnie w piątek o osiemnastej. Do zobaczenia.